Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna i bardzo szybka surówka z zielonego ogórka. Doskonała zarówno do obiadu, jak i na grilla. Zaczynamy od pokrojenia pora. Duży kawałek pora, białą część, przecinamy wzdłuż na pół. I cienko kroimy na pół plasterki. Przed dodaniem do surówki pora można sparzyć wrzątkiem. Pokrojonego pora przekładamy na sito i przelewamy wrzącą wodą. Pora należy odsączyć, osuszyć i pozostawić do ostygnięcia. Następnie ogórki, jeden lub dwa ogórki, w zależności od tego, ile potrzebujemy surówki. Ogórki bardzo cienko kroimy, za pomocą noża lub na przykład szatkownicy. Proponuję pół ogórka pokroić ze skórką. Pozostałą część ogórków należy obrać i również cienko poszatkować. Taki sposób doda ciekawszego wyglądu surówce. Następny składnik to rzodkiewki. Wystarczy kilka sztuk. Rzodkiewki również bardzo cienko kroimy. Do surówki dodajemy wystudzonego pora, jeśli był sparzany, i razem mieszamy. Potrzebna będzie jeszcze zielenina. Koperek drobno siekamy. Wystarczy kilka małych gałązek. Następnie przygotowujemy zaprawę do surówki. Do miseczki kładziemy trzy łyżki gęstej śmietany lub jogurtu greckiego. Przeciskamy przez praskę jeden lub dwa ząbki czosnku, to już według uznania. Śmietanę solimy, posypujemy świeżo mielonym pieprzem i sos mieszamy.
Dodajemy posiekany koperek i wszystko razem mieszamy. Gotowy sos dodajemy do ogórków i wszystko ze sobą łączymy. Na koniec oczywiście trzeba jeszcze spróbować i ewentualnie doprawić solą i pieprzem do smaku. I przepyszna surówka jest gotowa. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!